Kopciuszka. Mam nadzieję, że Wam się spodoba.
Za górami, za lasami, dawno, dawno temu wydarzyło się tak wiele. Dziś to opowiemy.
Był sobie pewien wdowiec, łagodny jak baran. Miał on córkę śliczną, dobrą i pracowitą. Kochali się serdecznie i dobrze im siedziało. Nie wiadomo, co podkusiło wdowca, że ożenił się ponownie. Wdowa, z którą się ożenił, miała dwie córki. Obie miały poprzewracane w głowach. Zaraz po weselu wdowa zaczęła się rządzić jak szara gęś. Wdowiec zaś z dnia, zaś z dnia na dzień robił się coraz łagodniejszy i we wszystkim ustępował żonie. Macocha przyczuła jego córkę do domowych obowiązków i aż żal było patrzeć, jak męczyła się ponad siły, rozpalając drewka, myjąc schody i podłogi. A tymczasem córki wdowy objadały się, przysypiały i leniuchowały, przyzyskiwały biedną sierotę, każąc jej to coś. Przynieść, po coś odnieść, po coś pobiec, po coś przybiec.
Ej, ej, śliczny z ciebie kosmówka.
Hej, Kopciuszku, usmaż na łańcuszku.
Kopciuszku, nagrzej nam wody.
Kopciuszku, wyprasuj nam kołnierzyki.
Kopciuszku, zabierz nam pokoje. Kopciuszku, Kopciuszku, Kopciuszku!
Raz Toboź zuch szedł sobie ulicami i bił za dwóch swój bęben pałeczkami. Ran, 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 pataplan, swój bęben pałeczkami.
Uwaga, uwaga! Jutro na Zamku Królewskim Odbędzie się wielki bal, na który są wszystkie zaproszone panny. Jedną z nich syn królewski wybierze sobie na żonę.
Ojeju, idziemy na bal do księcia.
Na pewno ja zostanę jego żoną.
A właśnie, że ja!
Ty nigdy nie będziesz żoną księcia. Masz za dużo gniewów na nosie.
A właśnie, że zostanę.
Nie mam czasu na kłótnię, moje panny. Teraz musicie pomyśleć o strojach. Z pewnością którąś z was książę wybierze na żonę.
Mnie najładniej w zielonym. Kopciuszku, uszyj mi zieloną suknię.
A mnie najładniej w różowym. Kopciuszku, uszyj mi różową suknię.
Co się stało? Tak, tak, musicie być najpiękniejsze. Mężu, jedź do kupca po materiały i, po materiały i wstążki dla moich ślicznych sukni, a wy do sypialni kręcić loki.
Dobrze, dobrze, żono, już jadę.
Nowa robota dla Kopciuszka. Musi karobić, szyć, mierzyć suknie i wysłuchiwać grymasów i kaprysów. Pracowała ciężko całą noc, na szczęście rankiem obie suknie były gotowe.
A teraz uczesz nas, Kopciuszku.
Bardzo modnie i bardzo elegancko.
Ach, gdybym to ja mogła ubrać się ładnie, uczesać i pójść na królewski bal. Co tak wzdychasz, Kopciuszku? O czym myślisz? O królewskim balu. Ach.
O balu? To by się wszyscy uśmiali, gdyby Kocmołuch na królewskim balu tańcował.
Panienki gotowe?
Tak. Ach, jak to miło być śliczną, elegancką panienką i tańczyć na królewskim balu.
Daj rękę mi, pomogę ci. Dziś nie smuć się, dziś zaczaruję cię.
Jesteś śliczna, o elegancję się nie martw. Chciałabym iść na bal, prawda? A chciałabym, dobra wróżko, ale to przecież Niemożliwe. Nie mam ani karety, ani balowej sukni.
Chodź, moja śliczna, do ogródka i przynieś mi dynię.
Proszę.
Czary mary, hokus pokus, niech się dynia zmieni w posąg.
Co to jest? Brak mi tylko balowej sukni.
Zaraz znajdzie się i na to rada. Stań przede mną prościutko. Niech się twoja stara wybierze na przekąs dyni z
Dziękuję ci, dobra wróżko, za wszystko, co dla mnie zrobiłaś.
Jedź i baw się dobrze. Pamiętaj jednak, że musisz wrócić przed północą, chociaż wiem, że się spóźniła. Kareta znów stałaby się dynią, a piękna suknia stałaby się fotmanem.
Obiecuję.
Królu, czy znasz tą młodą Pannę?
Nigdy nie widziałam jej pięknej twarzyczki.
Nasz syn jest nią oczarowany.
Nigdy nie widziałam, by tak dobrze się bawił. Jak ci na imię, piękna księżniczko? Skąd przyjechałaś do naszego królestwa? Dlaczego jesteś taka tajemnicza? Zaczekaj, dlaczego uciekasz? Piękna nieznajoma zgubiła pantofelek. Cóż za malusieńka stópka. Odnajdę moją nieznajomą choćby na końcu świata.
A suknia zmieniła się w łachmany. Musiała w nim biec zamknąć głowę, zaciskając bęben pałeczkami pantofelka. Biegła na krótko przed nosem przy.
Ach, co to się dzisiaj działo na królewskim balu?
Piękna księżniczka zjawiła się dziś na królewskim balu i książę jej nie odstępował.
Lecz gdy tylko zegar wybił północ, umknęła tak szybko, że spadł z nóżki pantofelek.
Podniósł go książę i nic innego nie robił, tylko się w niego wpatrywał.
Na pewno zakocha się w tej, która miała pantofelek na nóżce. I co? I co?
I pstro! Pościeluszka, bo spać nam się chce!
Raz Dobosz duch szedł sobie ulicami i bił za dwóch swój bęben pałeczkami. Ran, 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 pa, pa, plam, swój bęben pałeczkami.
Uwaga, uwaga, książę ogłasza, że poślubi pannę na nóżkę, której pantofelek będzie pasował.
A może dla mnie będzie pasował ten pantofelek?
Słusznie, panienko. Proszę usiąść i wyciągnąć nóżkę. Wiedziałam, że cię odnajdę, moja piękna. Zostaniesz moją żoną?
Ach, ach, to ty byłaś, Kopciuszku, ty przebacz nasze niegodne postępowanie. Już nigdy nie będziemy niedobre. I oczywiście, już wam wybaczyłam.
Młoda para żyła długo i szczęśliwie, a wszyscy cieszyli się ich radością.
Za górami, za lasami, dawno, dawno temu wydarzyło się wesele i radości wiele.
Wielkie brawa dla chóru, który